Tu news, tam news, łapać flesze.
I wish things were different.
W ten czwartek szykuje się bardzo ważna prezentacja dla Sony. Nie dyski S S D czy logo konsoli, a konkretne tytuły. W sieci szaleje więc lista ponad trzydziestu pięciu gier, które mają pojawić się na konsoli. Wśród nich znajdziemy The Sims pięć, Dragon Age cztery, Battlefield sześć, Gothic Remake, FIFA dwadzieścia jeden, no i oczywiście Assassin's Creed Valhalla.
Jackson vulnerable.
Jeszcze więcej realizmu w Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia od Microsoftu. Dane nawigacyjne będą aktualizowane na bieżąco zgodnie z A I P co dwadzieścia osiem dni. Dużo złotych wieści dla fanów żeglugi powietrznej, ale i fanów wspaniałej grafiki, bowiem realizm to główne hasło nadchodzącej produkcji. Zamknięta beta pewnie w lipcu. Garść informacji odnośnie Ghost of Tsushima. Po pierwsze, mimo że główną bronią będzie katana będąca rodzinną pamiątką, to otrzymamy także dwa łuki, bomby dymne i noże kunai. Zero dual wieldingu, ale za to ulepszanie katany, polowania, brak systemu karmy, jazda konna i spacery piesze w deszczu z wiatrem. Pięknie.
And we are the worms.
Zdaniem przedstawicieli Techlandu Dying Light dwa znajduje się na ostatniej prostej etapu produkcji. Całe studio przygotowuje się zatem do ogłoszenia daty premiery, co ma nastąpić już niebawem. Optymistyczne słowa po ostatnich informacjach o problemach wewnątrz firmy, przynajmniej zdaniem polski GameDev kropka pl.
Speak a word unto here.
E trzy nie będzie, ale twórcy nie zamierzają przestać pokazywać nam nowości. Larian powiadomiło, że pierwsza porcja informacji o Baldur's Gate trzy czeka nas podczas Guerrilla Collective szóstego czerwca. Można zatem spekulować, czy w czerwcu poznamy także datę wczesnego dostępu dla trzecich wrót Baldura.
What's your level?
Podczas wywiadu z Hideo Kojimą potwierdzono sukces Death Stranding, który umożliwia mistrzowi pracę nad kolejną produkcją. Co ciekawe, od czasu wydania D S a jeden projekt studia zdążył już upaść i firma wzięła się za kolejny. Przy okazji Hideo podrzucił kilka wizjonerskich słów co do przyszłości gier.
Deliveries. That's all.
Dzień dziecka, tyle nam gier dali, że już chyba nie ma co dawać.